Zestaw Pocałunek pod jemiołą dostarczy produktów niezbędnych do wykonania makijażu zarówno na wyjątkową okazję, jak i na co dzień. Żelowa szminka dostępna w zestawie wytrzyma każdy karnawałowy pocałunek. Krem CC SPF 15 łączy w sobie korzyści pielęgnacji, ochrony przeciwsłonecznej i wyrównania kolorytu skóry. Odcień Light to Medium to najchętniej wybierany kolor, który idealnie pasuje do typu urody Polek. Kuszące całusy zapewnia żelowa szminka Semi Shine, która gwarantuje jedwabisty komfort i miękkość dzięki zawartości olejku jojoba. Kolor Raspberry Eyes nie pozwala oderwać oczu od Twoich ust i utrzymuje się przez wiele godzin. Idealnym uzupełnieniem makijażu jest tusz do rzęs Lash Love Panorama w odcieniu Black, który jest prezentem w zestawie. Pozwala uzyskać bajeczną objętość rzęs dzięki wyjątkowej szczoteczce docierającej do każdej, nawet najmniejszej rzęsy. Zestaw Pocałunek pod jemiołą będzie spełnieniem marzeń każdej miłośniczki makijażu.